Hej, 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 siemaneczko, z tej strony Jakub, a tutaj jak widzicie kolejny z epizodów, gdy zapłacą cykady. Przypominam druga część, przypominam Watanagashi, przypominam, że troszeczkę długo się ona rozpędza. Ona, znaczy ta druga część tej gry, no bo nie oszukujmy się, zbliżamy się wielkimi krokami do odcinku dwudziestego. A odcinek dwudziesty dla pierwszej seryjki ym, oznaczał to, że to już był koniec, bo tak, już jak był odcinek piętnasty na przykład, to już Maebara był głęboko w czarnej dupie i już wiedział, że pętla na jego szyi się mocno zacisnęła. A tutaj, a tutaj jeszcze nawet się nie zbliżyliśmy do pierwszych objawów zagrożenia, jakie będą oczywiście pojawiać się na, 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 albo raczej w głowie Maebary, a z tych bardziej yy, logistyczno-informacyjnych rzeczy, no pochwalę się moim hehe nowym imidżem na sarmaty. Nawet troszeczkę posturą, jeżeli chodzi o brzuch, pasuje. Strój też mam, więc yy, <laughs> potwierdzam, wyglądam aż moc, za mocno, yy, za mocno przypominam. No ale cóż, klasa społeczna zniknęła, ale geny zostały. A z tych drugich, bardziej już stricte informa- informatyczno-logistycznych wiadomości, wczoraj nie było Amagami, no bo w sobotę byłem na imprezie firmowej, trzydziestolecie, no i nie będę wam oszukiwał. No może jakoś konkretnie schlany nie byłem, ale w niedzielę to już był, no kac był. Żyganka nie było, ale kac już był porządny i tak, no tak nic mi się nie chciało. To, że udało mi się jedną rzecz z dwóch zaplanowanych przeze mnie w piątek osiągnąć na kacu, to i tak jest moim zdaniem jak na mnie dosyć duże osiągnięcie. No ale wiadomo, yy, trzeba więcej od siebie wymagać. A w moim przypadku lepiej więcej wymagać, bo wtedy i zrobi się chociaż jakąś sporą część. A tym mniej wymagam, tym większa szansa, że w ogóle nic nie zrobię. No dobra, tyle jeżeli chodzi o wstęp. A w, w, z informacji, co było w poprzednim odcinku, no to była kurwa katastrofa. No Maebara to idiota i nie... i cały czas do samego końca wierzył, że Mion i Shion to ta os- sama osoba. No i przy okazji zorientował się, o co chodziło mm, Renie w tym, że skrzywdził Mion. No ale, ale, ale jak mówiłem, on jest dosyć mm, dużym idiotą i no chciał dobrze, chciał kupić tą y, lalkę, którą podarował Renie, taką samą lalkę, jaką podarował Renie, Mion, na powiedzmy na poprawę sytuacji. No ale to Mion była cały czas Shion i weszli do tego sklepu, gdzie była ta lalka i się okazało, że sklepikarką była nawet Mion. I Shion brutalnie pokazała swojej siostrze, co się dzieje, gdy nie mówisz rzeczy, o których myślisz. No wiadomo, nie? W sensie, no Mion też jest odpowiedzialna, bo jakby powiedziała coś w stylu, no jakby podawała trochę jakieś oznaki Maebarze, który jak widać i również wspomniałem, do bystrych nie należy, że chce być, nie wiem, traktowana tak, jako, na taką, jaką ma płeć, to nie byłoby problemu. No ale wiadomo. Maebara. No i teraz jesteśmy, w, jest sobota, katastrofa już jakiś czas miała miejsce, chyba jeden dzień minął, więc zobaczymy, jak się układają relacje pomiędzy członkami grupy. Czy dalej jest tak paskudnie nieswojo, czy, czy już pierwsze oznaki pogodzenia będą się ukazywać na horyzoncie. Dobra. I tyle, jeżeli chodzi o wstępik. Poczekamy to do równego cztery czterdzieści. Dzisiaj była sobota, więc szkoła skończyła się w mgnieniu oka. Naprawdę dobrze było wrócić do domu, kiedy słońce jeszcze było tak wysoko na niebie. Każdego innego dnia nasz klub psociłby podczas zajęć pozalekcyjnych, ale dzisiaj Rika-chan miała próbę przed jutrzejszym Watanagashi, na którą musiała się udać.
リカちゃんはどんな調子？
Jak leci, Rika-chan?
練習はバッチリ？
Czy masz już wszystko przećwiczone?
去年よりは頑張 りますです。
Postaram się bardziej niż w zeszłym roku.
去年は終わった 後ヘトヘトの汗 だらけだったんだよね。
Byłaś taka wyczerpana i spocona po zeszłorocznej ceremonii.
今年はも っともっと 様になってま すわよ。
W tym roku będzie wyglądać na znacznie bardziej odpowiednią do tej roli.
特訓の成果、お鍛え遊ばせですの。
Proszę, czekajcie na rezultaty, na rezultaty jej szkolenia. Festiwal Watanagashi, o którym wszyscy mówili, ma odbyć się jutro, prawda? Przypominam, że Maebara to jest kolejne, w cudzysłowie, podejście, w sensie jest reset. I Maebara jest w tym momencie swojej historii, że nie był jeszcze na żadnym z festiwali Watanagashi.
Czerwcowy festiwal wydawał mi się trochę za wcześnie, ale lato w tym roku nadeszło szybko, więc całkiem dobrze wpisało się w obraz letniego festiwalu.
じゃあ僕たちは 失 礼しま す です。
Dobra, my już, my już sobie pójdziemy.
明日を楽し みに なさいませ。
Nie mogę się doczekać jutra.
それではごきげんようで すわ。
Miłego dnia wszyscy. Satoko i Rika-chan pomachały nam energicznie i ruszyły przed siebie.
そういえば聞いてなかったんだけど、祭り会場ってどこなんだ？
Wiesz, nigdy nie pytałem, gdzie odbywa się ten festiwal?
この辺って祭りのできそうな場所な んて あったっけ？
Nie pamiętam, by było tutaj gdzieś w pobliżu miejsce, które wydawało się odpowiednie do zorganizowania takiego.
古出神社でやるんだよ。
Chyba minęło więcej niż kilka dni i troszeczkę ich relacje się zresetowały. No oczywiście to tak nie jest, że wystarczy przeczekać. W bardzo wielu w przypadkach niedopowiedziane sprawy i niewyjaśnione do końca mogą przynieść katastrofę w momencie, kiedy wszystko zacznie się walić. No wiecie, według zasady, że jak już coś idzie źle, to już się kurwa wszystko wali po kolei. Robią to w świątyni Furude.
ほら、以前にみんな でお散歩し た 時に行ったでしょ。
Pewnego dnia poszliśmy tam na spacer, pamiętasz?
あの見晴らしの 良かった ところ。
To było to miejsce z naprawdę dobrym widokiem. Och tak, pamiętam. Na tym wzgórzu była świątynia, prawda? Dla Hinamizawy wydawała się zbyt wielka.
神社には立派な集 会所とかも あって、老人会のカ ラオケとか習 字サーク ルの 会合とかを時々 やってるからね。
W świątyni jest też sala spotkań. Starsi ludzie chodzą tam i od czasu do czasu śpiewają karaoke lub ćwiczą kaligrafię.
単なる神 社というよりは公 共施設のような雰囲気だね。
To bardziej obiekt rekreacyjny niż zwykła świątynia.
なるほど。それなら立派なのも納得 だな。
Rozumiem. Myślę, że teraz jej rozmiar ma sens.
みーちゃんちも今 日の設 営にはお手 伝いに行くの？
Mician, czy twoja rodzina pomoże dzisiaj w przygotowaniach?
うん、男手が いるからね。
Tak, mamy dużo męskich rąk do pomocy.
町から親類が大 勢手伝いに来るよ。
Większość naszych krewnych przyjeżdża z miasta, by pomóc. Męskie ręce, he? Cóż, to znaczy, że nie mam nic do roboty w domu, więc...
俺みたいのが飛び入りで参加すると、かえって邪 魔になるか？
Czy byłby problem, gdybym się tam wkręcił, żeby pomóc?
え？
He?
ケイちゃん、手 伝いに来てくれるの？
Chcesz nam pomóc, Kejcian?
迷惑なら行かねえよ。
Nie, jeśli wszystkim to będzie przeszkadzało.
単なる興味だからさ。
Jestem trochę, po prostu, jestem tym trochę zainteresowany. W mieście, w którym wcześniej mieszkałem, mieliśmy tańce i inne festiwale, ale nie wiedziałem nawet, gdzie się odbywały, nie mówiąc już o pomaganiu. Można powiedzieć, że nie miałem żadnego związku z regionem, którym, w którym mieszkałem. Jednak po przyjeździe do Hinamizawy, nap- przepraszam, naprawdę poczułem, że to miejsce było domem, do którego wróciłem. Zanim się zorientowałem, byłem żwawo zainteresowany małą, wspólnotową działalnością, która prowadziła przygotowania do festiwalu dzień wcześniej.
ケイイチくん頑張れる かな。
Zastanawiam się, czy dasz sobie radę, Keiichi-kun.
テントを立てたり、パイプ椅 子を並べ たり。
Trzeba postawić dużo namiotów i poustawiać wiele krzeseł.
結構重労働って聞いてるよ。
Słyszałam, że, dość, że to dość ciężka praca fizyczna.
別に俺一人でや るわけじゃないだろ。
To nie znaczy, że nie robiłbym tego sam, prawda?
みんなでやればき っと早いぜ。
Im więcej mamy rąk do pomocy, tym szybciej pójdzie. Mion wyglądała na szczęśliwą, słysząc to, ale jednocześnie, jednocześnie wyraz jej twarzy był złożony w, z, zbarwionym wahaniem. Rena pchnęła ją po raz ostatni.
じゃあ決 定だね。
W takim razie zdecydowano.
行ってきなよ、ケイイチくん。
Powinniś, powinieneś to zrobić, Keiichi-kun.
みーちゃんはビシ ビシこき 使ってあげてね。
Mician jest cały twój, wykorzystaj go jak tylko możesz.
レナの推薦じ ゃ仕方ないな。
Cóż, nie mogę dyskutować z rekomendacją Reny.
じゃあさ、帰っ たら楽な格 好で神 社 に来なよ。
W takim razie idź najpierw do domu, żeby się przebrać w ubranie robocze i przyjdź do świątyni.
汗拭き用のタオルもあるといい かもね。
Ach, możesz wziąć jeszcze jakiś ręcznik, żeby wytrzeć pot.
よし、来た。
Rozumiem!
俺こう見えても太 陽の下で汗をかくの 嫌いじゃないんだぜ。
Może wyglądam na wychudzonego, ale tak naprawdę lubię się spocić w gorącym słońcu.
せいぜい腰を痛めないようにね。
Uważaj, żeby się, żebyś nie nadwerężył pleców, dobrze?
じゃ、おじさんはこの辺で。
Racja! Dość gadania tego starego człowieka.
私も着替えたらすぐ に神社 に行くから。
Też przyjdę do świątyni, jak tylko się przebiorę.
みーちゃんも頑張ってね。
Mician, ty też daj z siebie wszystko.
バイバイ。
Papa! Mion machnęła energicznie do nas i odeszła. O ile mogłem stwierdzić po jej szarmanckiej, wycofującej się postaci, wydawało się, ostrząsne, że się otrząsnęła z tego, co było wczoraj. Czyli jednak jeden dzień. Pierwsza wersja była właściwa.
女の子は切り替え が早いんだから。
Dziewczyny szybko sobie radzą.
もうみーちゃんも 大丈夫だよ。
Z Mician już w, już w porządku.
うん。あれだけ綺麗に切り 替えてくれると、こっちも実 に合わせやすい。
Dobrze. Jej powrót do normalności z pewnością ułatwia mi rozmowę z nią.
でも面 白かったでしょ？
To było trochę zabawne, prawda?
シンデレラみたい。
Coś jak Kopciuszek.
魔法が解けたら もう会えない ってところが。
Na przykład nie możesz jej spotkać, dopóki magia nie przestanie działać. Rena zaczęła chichotać z rozbawienia. Lubi takie rzeczy? Nawiasem mówiąc, to, że się z tym zgadzam, dało mi dziwne, trudne do opisania uczucie.
そんなに面白いなら、レナ も もう一人の自分を演じればいいじゃないか。
Jeśli uważasz, że to takie zabawne, powinnaś spróbować udawać inną Renę.
<laughs> 面 白そう。
Tak, to brzmi nieźle.
じゃあケイイチくんはどん なレナに？
Keiichi-kun, jaką Renę chciałbyś poznać?
アイドル真っ青のリッ プスと、俺 の言うこと何でも確 実に聞く器量よして頼む。
Jedną z biustem o rozmiarze co najmniej dziewięćdziesiąt. Ogromne piersi, których będę mógł dotknąć.
そ、
Nie mogę tego zrobić.
料理上手でお昼のお弁当 を作ってくれて、朝は 迎えに来てくれて。
Byłabyś świetna w gotowaniu, robiłaby lunch i przychodziła do mnie rano.
それいつもや ってる。
Już to robię. Złapałem głowę Reny w mocny uścisk, a później zacząłem ją głaskać.
竜宮レナなんだろ。
Ty jesteś Ryugu Rena, prawda?
レイナじゃなくてレナ。
Nie, Reina Rena.
だからレナは いつま でもレナのまんまですよ。
Więc zostajesz na zawsze Reną, rozumiesz?
ありがとう。お祭りのお手伝い、頑張ってね。
Dzięki! Miłej zabawy przy organizacji festiwalu.
おう、明日祭りで 会おうな。
Dziękuję. Spotkamy się jutro.
To chyba było yy, Maebary sposób na powiedzenia Reny, że mu niepotrzebna jego, jej inna wersja. I nieważne jak będzie się zachowywać, to dalej będzie jego Reną, w cudzysłowie przyjaciółką. Chyba o to chodziło w tym jego gadaniu naokoło, jeżeli tak można stwierdzić ładnie. Od razu się przybrałem i zarzuciwszy ręcznik na szyję, jak sugerowała Mion, ruszyłem do świątyni. Tuptaj, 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 tuptaj. Było tam dużo ludzi, chyba nawet więcej niż wszystkich mieszkańców w Hinamizawie. Wszyscy odgradzali różne obszary i rozstawiali konstrukcje namiotów, ciągle rozmawiając między sobą. Dobra, gdzie jest Mion? Ożywiony tłum nie ułatwia jej poszukiwania. Rozejrzałem się, jakbym już tam pracował i nagle zawołał mnie dyrektor.
ん？
Hmm, czy to nie Maebara-kun?
前原君か。綿流しの準備の お手伝いに来たのかね。
Interesujące. Przyszedłeś pomóc w przygotowaniach do Watanagashi?
え、あ、何かお手 伝い できないかなって思いまして。
Hmm, dzień dobry. Tak, po prostu zastanawiałem się, czy jest coś, w czym mógłbym pomóc.
殊勝な心がけだ。
Twoje nastawienie jest godne pochwały.
存分に汗を流すがよいぞ。
Nie krępuj się, możesz się cały spocić.
ガハハ。
He, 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 he. Wiedziałem, że będzie ten śmiech. Wiedziałem. Za namową dyrektora dołączyłem do grupy, która zajmowała się rozbijaniem namiotów.
ありゃ、前原の兄ちゃんじゃねえの。
Och, a któż to? To Maebara-chan.
ひょっとして手伝いに来たのかい？
Cały... Czy przyszedłeś nam pomóc? Nie znalazłem jeszcze Mion, ale przypuszczałem, że po prostu stanę jej na drodze, jeśli na nią wpadnę.
おっす、手伝いに来ました。
Tak, jestem tu, by pomóc.
よろしくお願いします。
Po prostu powiedz mi, co mam zrobić.
若いのは元気があってい いね。
Wy młodzi macie tyle energii.
ほら、軍手つけて。
Masz, załóż rękawiczki robocze.
テントは組んだことあ るかい？
Stawiałeś kiedyś namiot?
いえ、初 めてっす。
Nie, nigdy. Wielu ludzi, rozkoszując się uczniem now- uczeniem nowej umiejętności młodszej osoby, z radością nauczyło mnie różnych rzeczy.
じゃあ、兄ちゃん は天幕の内側に入 っ結んだら足を立てて、残りの。
Okej, dzieciaku, wejdź do namiotu i zawiąż sznur na górze. Potem postawimy go i zwiążemy resztę.
蝶々結びでいいんですよね。
Węzeł motylkowy wystarczy, prawda?
よいしょ。
Tam i jeszcze tutaj.
結んだか。
Wszystko gotowe?
立てるぞ。
Stawiamy!
一 斉の。
Raz, dwa, trzy! To, co było tylko zawalonym namiotem, zostało uniesione przed moimi oczami. Na czterech wspaniałych nogach w zaledwie kilka chwil. Wow! Widok tego, jak razem pracują, jest naprawdę poruszający.
あ
Chodź!
感 動してる場合 じゃない。
Nie ma czasu, żeby się zachwycać.
まだまだ たくさんあ るん。
Mamy dużo więcej do zrobienia.
トラックにテントを組ん であるから、ここまで持って きな。
Namioty są w ciężarówce, więc idź i przynieś je tutaj.
重いから二人でやれよ。
Są ciężkie, więc weź kogoś do pomocy.
大丈夫っすよ。
Dam radę.
俺こう見えて も結構力あるん すから。
Może wyglądam na wychudzonego, ale w rzeczywistości jestem dość silny. Wow! Wyglądałem na lekkie, więc myślałem, że są strasznie ciężkie.
だから二人で運べって言っ たろ。
Dlatego powiedziałem ci, żebyś wziął kogoś do pomocy.
ほれほれ。
Daj spokój, powiedział mężczyzna, unosząc go z chrząknięciem i wkładając pod pachę. Albo jestem słaby, albo ci starsi faceci mają nadludzką siłę.
ほら、一番若いんだから汗しな きゃダメだぞ。
Idziemy! Jesteś tutaj najmłodszy, więc sprawimy, że się spocisz.
頑張れ頑張れ。
Postaraj się najlepiej jak, postar- jak potrafisz.
終わった後のビー ル がうまいぜ。
Piwo po pracy jest najlepsze!
あの、俺未成年だし。
Hmm, jestem niepełnoletni. Ale nikt nie mówił, że ci tobie dadzą to piwo. Pot ściekał z mojego ciała. Byłem całkiem pochłonięty pomaganiem. Nigdy bym nie pomyślał, że zimna herbata jęczmienna o społeczności kobiet może smakować tak pysznie.
若いか らね、ちゃんとお 飲
Jesteś taki młody. Upewnij się, że dużo pijesz.
ありがとうございます。
Dziękuję. Wtedy zdawałem sobie sprawę, że w pobliżu świątyni, daleko stąd, utworzył się tłum. Kiedy przyjrzałem się bliżej, zobaczyłem dziewczynę ubraną w strój kapłanki i garstkę starców wyglądających, jakby wspólnie przygotowali się do ceremonii.
リカちゃんか？
Czy to Rika-chan?
おい、リカちゃん頑張れよ。
Hej, Rika-chan! Postaraj się! Krzyknąłem i wygląda, wyglądało na to, że mnie usłyszała. Rika-chan pozytywnie eksplodują, eksplodującą witalnością odpowiedzia, odpowiedziała uśmiechem. Starsi za mną również obserwowali Rika-chan z nieobecnymi spojrzeniami.
み。リカちゃまも頑張るな。
Rika-chan, Rika-hama! Tak, Rika-hama. Rika-hama wykonuje świetną robotę.
去年に比べるとだ いぶ板 につ いてきたみたいだしな。
Wydaje się, że jest do, te, do tego bardziej przyzwyczajona niż w zeszłym roku. Starsza pani, która podała mi herbatę, ścisnęła w dłoniach coś, co wyglądało jak paciorki modlitewne.
リカ様、ありがたいな。
Rika-sama, dziękujemy, dziękujemy. I tak po prostu zaczęła się do niej z szacunkiem modlić. He? Właśnie sobie przypomniałem, że nazywali to miejsce świątynia Furude. Czy Rika-chan nie miała tak na nazwisko? Mężczyzna stojący obok mnie odpowiedział na moje pytanie.
そうだよ。
Zgadza się.
イカちゃまの フルデ一族は代 々お社様をお祭りする由緒正 しい一族なんだ。
Klan Furude Riki Hamy jest starożytny i honorowy. Od pokoleń czci Oyashiro-same. He, zawsze miałem wrażenie, że nie była przeciętną osobą, ale okazało się, że pochodzi ze szanowanej rodziny.
昨年神主 様 だったお父さん が亡く なられて からは
Po tym jak jej ojciec, który był kapłanem, zmarł w zeszłym roku, napra- naprawdę robiła co w jej mocy, aby nauczyć się rytuałów.
大事 を引き継 いでおられ、立派になった姿、神主 様に見せたかった。
Chciałbym, żeby był tutaj i zobaczył, jak cudownie dorosła.
え、
リカちゃんのお父さんっておな、よし、休憩終わり。
Co? Ojciec Riki-chan zmarł? W porządku, czas przerwy się skończył.
次は使わないパイ プ椅子を沖 小の体育館に戻しち ゃおう。
Zabierzmy krzesła, których nie używamy, z powrotem do szkoły w Okanomiya.
マキさん、軽を回して 何人か連れてっ てよ。
Maki-san, podjedź tutaj ciężarówką i zabierz ze sobą kilka osób.
じゃあ前原君、最後にもう一働きしようか。
W porządku. Maebara-kun, czas na ostatnią robotę. Ech, chcesz, bym jeszcze coś zrobił? Nie wiem, czy wiedzą, że jestem niepełnoletni, czy nie, ale wszyscy starsi mężczyźni kibicują mi, zachęcają do zrobienia wszystkiego, co w mojej mocy i że piwo było świetne. No bo jak było świetne?
ケイちゃん、頑張ってる？
Kejcian, widzę, że ciężko pracujesz. Minąłem Mion. Nosiła duże kartonowe pudełko. Wyglądała na to, że ona też była w trakcie pracy. Sądząc po plamach potu na jej koszuli, wydawało mi się, wydawało się, że nie tylko je, ja miałem ręce pełne roboty.
おう、頑張ってるぜ。
Tak, pracuję na pełnych obrotach.
ミオンも頑張 れよ。
Ty też się starasz, piwo będzie świetne.
ビールがうまいぞ。
Ha, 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 ha. Ciężko pracowaliśmy, ale słońce zaszło i zrobiło się chłodniej. Czy to koniec przygotowań? Chyba tak, chyba tak. Koniec tych przygotowań. Nastał wieczór, a czysty dźwięk Higurashi, cykat, załagodził umiarkowany ból, który poczułem. Starsi chłopcy rozpoczęli imprezową noc w namiocie, kawałek dalej, powodując niezłe zamiesza- zamieszanie. Tętniąc życiem dzielnice świątyni, które wcześniej były tak ruchliwe, były, oj przepraszam, <laughs> były teraz opuszczone i stały się cie- ścieżką dla chłodnej wieczornej bryzy. Wiatr był przyjemny. Oparłem się o jednego z kamiennych psów stróżów stojących przed świątynią. Mocno rozciągnąłem nogi, pozwalając myślom błądzić, i nagle postawiono przede mną papierowy kubek wypełniony herbatą jęczmienną.
ケイちゃんお疲れ様。
No patrzcie, kogo tu przywiało. Kejcian, świetna robota.
はい、麦茶です。
Oto herbata dla ciebie.
お、気が利くな。
Jesteś taka troskliwa.
サンキュー、ミ。
Dzięki... Jej głos brzmiał dokładnie tak samo, ale wydawało się inna.
あ、お前は。
Czekaj, ty jesteś...
どうも。
Hej, tu Shion.
気が利いているのはシオ ンの方。
Nie przypisuj mi ją całej zasługi.
聞いてないの がミオン の方ですので、お間 違いなき。
W ogóle nie jest rozważna. Nie pomyl nas, dobrze?
シオン、ここで会ったら ひゃくねんめ。
Shion, ty mała... Teraz, kiedy cię złapałem, nie uciekniesz. Ha, ha, ha!
ケイちゃんが勝 手に勘違いし、私は初めから シオンとしか 名 乗ってませ んし。
To był twój błąd, Kejcian. Nigdy nie powiedziałem, że jestem kimś innym niż Shion. Ech, chyba nie mogę się z tym kłócić.
それ を言 われると弱い。
Hehe.
そうそう。
O tak, Kei-chan, który nie może równać się nawet z moją siostrą, nie może równać się ze mną.
お姉にすらかなわ な いケイちゃんが私に か なうわけないん ですからね。それより麦茶。
W każdym razie, to twoja herbata.
ぬるくなっちゃいますよ。
Jest jeszcze ciepła. Mm.
もう。
Uśmiechnij się.
だからこれ、仲直りの 麦茶ってことで。
Próbuję ci to wynagrodzić herbat- tą herbatą. Cóż, przyszła aż tutaj, żeby mi ją dać. Chyba po prostu ją przyjmę. Wziąłem kubek i wypełniłem jednym haustem. I nagle usłyszałem głośny krzyk i zakrztusiłem się.
今度はどっちだ？
Która to jest tym razem?
本物のミオンか。
Czy to prawdziwa Mion?
ち、
Shion!
あだ、なんで またケイちゃんと一 緒 にいるわけ？
Dlaczego znowu spotykasz się z Kei-chanem?
お姉と違って、私 は 気配りと かでき、汗だくになってたケイちゃんを 放っておけなくて、麦茶を持って きたわけです。
Ponieważ w przeciwieństwie do ciebie jestem bardzo uprzejma. Kei-chan był taki spocony. Nie mogłem zostawić go samego, więc przyniosłam mu herbatę.
ところで、お姉はなんで 麦茶をふたつも持ってるんですか？
A tak przy okazji, dlaczego trzymasz dwie herbaty? Twarz Mion poczerwieniała i próbowała ukryć papierowe kubki za plecami.
え、いや、これは。
Ach, no cóż, to jest...
大雑把 で自分 さえ良ければいいお姉が、クラスメートの 男の子に甲斐 がいしく 麦 茶を持ってくるわけないですよね。
Nie ma mowy, żeby taka szorstka, nieśmiała i troszcząca się tylko o siebie starsza siostra kiedykolwiek przyniosła herbatę koledze z klasy, prawda?
結局何なんです？
Więc po co one?
そのふたつの 麦茶は。
Co to za dwa kubki?
これは、えっと、うん。
To są, cóż, mm, racja.
すっごく喉が 渇いてて、にはいは飲める かなーなんて。
Byłam tak spragniona, pomyślałam, że wypiję dwa.
<laughs> お姉らしい。
I pierwsze, co powinienem zrobić teraz, yy, Kei i ten, yy, no Maebara po tym, co się wydarzyło, ostatnimi czasy, powinien powiedzieć: Mion, dawaj kubek. Nie zagramy w jej gierkę. A, a, a on, a on jest kurwa sobą. A, cała ty.
それ、いっき、いっき。
No już, naraz, naraz. Gdy Shion zachęcała ją, Mion wypiła obie, obie herbaty jedną po drugiej. Ehehe.
さすがはお姉。
Świetna robota!
見事な飲みっぷりでした。
Tego można było się po tobie spodziewać.
ケイちゃんも拍手拍手。
Kei-chan, pomóż jej. Chwila, nagle ta sytuacja stała się niewiarygodna. Mion zwykle nie daje się tak łatwo manipulować. Wiem to od pewnego czasu. Shion jest przerażająca.
ミオンって シオンには頭上がる。
Mion, nie możesz walczyć przeciwko Shion?
私、シオン。
Nienawidzę jej!
この前からも っと嫌いになった。
A ostatnio nienawidzę jej jeszcze bardziej. Właśnie wtedy usłyszałem trzask migawki aparatu. A to może oznaczać tylko jedno. Pojawił się on.
I o, z towarzystwem.
こんばんは。
Dobry wieczór! Ale zakończymy ten odcineczek, będzie trochę krótszy. Powiedzmy jeszcze dla, żeby móc się usprawiedliwić, że trzyma mnie jeszcze malutki kac, więc dwadzieścia minut realnego odcinka, nie licząc wstępu, to jest odpowiedni czas, żeby się go dobrze oglądało. Ale nareszcie przybył sam on, do tego z nią. Oj, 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 a to oznacza tylko jedno, że... I nareszcie kończy się, powiedzmy, wprowadzenie, a zacznie się akt. Zacznie się akcja. No, wreszcie. Więc tak, mam nadzieję, że się podobało. Dziękuję za poświęcony mi czas. I widzimy się następnym razem. Narka.